Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak sprawdzić pamięć RAM za pomocą programu Memtest osiemdziesiąt sześć. Wiem, że to nie jest żaden skomplikowany proces, ale jest wiele osób, które po prostu nie wiedzą, jak to zrobić, nie miały z tym programem nic do czynienia wcześniej, dlatego ten poradnik właśnie powstał. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście wejść w wyszukiwarkę Google i wpisać Memtest osiemdziesiąt sześć. Wchodzimy w pierwszy link i tutaj po prawej stronie klikamy w Download. Teraz musimy wybrać wersję obrazu, która będzie nas interesowała. My dla przykładu weźmiemy sobie tutaj tą wersję dla Windowsa oraz tą dla płyty C D, ponieważ będziemy ten obraz wypalać na płycie C D. Jeżeli chcielibyśmy zrobić to z U S B, to musimy pobrać tą, tą drugą wersję. Tak więc klikamy tutaj w ten pierwszy odnośnik i jak widzicie, program zaczyna się pobierać. Będzie on oczywiście spakowany, dlatego musimy sobie to wypakować. I ten obraz, który tutaj uzysk-, uzyskaliśmy, musimy po prostu wypalić na płytę C D. Kiedy już to zrobimy, wystarczy po prostu uruchomić ponownie komputer, tak aby zabutował on z naszego napędu C D. Można to zrobić na dwa, na dwa sposoby. Albo wchodzimy do bios, do BIOSu i ustawiamy jako pierwszy rozruch z C D, albo tak jak ja to teraz zrobię, za pomocą klawisza skrótu wywołam boot menu mojej płyty głównej. O, i tutaj wybiorę sobie napęd C D, Enter i program został zabutowany z płyty. Teraz może tak. <clears throat> Program został oczywiście automatycznie uruchomiony, tak więc on już testuje sobie naszą pamięć, a ja Wam teraz troszeczkę mówię co i jak. Tutaj po tej stronie, jak widzicie, mamy informacje na temat naszego procesora, jego pamięci podręcznej. Mamy również informacje na temat naszej pamięci, czyli ile mamy jej zainstalowanej w komputerze. W moim przypadku jest to cztery gigabajty. Mamy tutaj również podane taktowanie pamięci oraz opóźnienia. Po prawej stronie mamy dwa paski postępu i kiedy ten górny pasek dojdzie do stu procent, tutaj niżej otrzymamy informację, że jeden cykl testowania pamięci został zakończony.
Najlepiej jest wykonać kilka cykli, wtedy będziemy mieli większą dokładność, jeśli chodzi o sprawdzanie naszej pamięci RAM, dlatego też najlepiej ten program zarzucić na noc, ponieważ ten proces troszeczkę trwa. I teraz, jeżeli program wykona już dwa cykle, to tutaj w tym miejscu będziemy mieli dwójkę, czyli będziemy wiedzieć, że dwa pełne cykle zostały wykonane. Jeżeli program wykryje jakieś błędy, zostaniemy o tym poinformowani w tym miejscu poprzez wyświetlenie tych błędów na takim czerwonym polu. Tak więc będziemy widzieć, że jakieś błędy znalazł. O ilości tych błędów zostaniemy poinformowani tutaj. Jeżeli znajdzie dwa, będziemy mieli dwa. Czasami może znaleźć więcej, nawet dwieście albo jeszcze więcej. Tak więc właśnie w taki sposób zostaniemy poinformowani, że program Memtest wykrył błędy w naszej pamięci. Oczywiście, jeżeli takie błędy nam wykryje, wtedy jakby dalszy proces testowania naszej pamięci nie ma najmniejszego sensu i możemy w tym momencie wyłączyć nasz program, ponieważ wiemy, że z naszą pamięcią może być coś nie tak. Wtedy oczywiście wyłączamy program, przyciskając klawisz Escape. Program zostanie zamknięty i to w zasadzie wszystko. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.